O tak! Jedzie, strasz ją! Strasz ją, strasz ją! Ręce wysoko! Podejdź, podejdź! O tak, jeszcze raz! Jeszcze raz, dwa, dwa, dwa!
Akcentuj, Lipek! Akcentuj! Akcentuj! A, wyklucz te ręce! Wyklucz ręce od środka, od środka! Tak jest góra, tak jest góra, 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 góra! I spokojnie tworzysz sobie sytuację i ciosy!
Tu jest idea, żeby postawić na sport głównie, na umiejętności tych zawodników, nie iść tam mm, a i tak P R-owo bardzo, tylko bazować na tym, na, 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 na tym czym, czym jest tak naprawdę M M A i czy wyróżnią. Mam nadzieję, że wszystkie organizacje będą szły w tą stronę i powoli się to zmienia, powoli zmieniają się czasy i będziemy wszyscy odbierani jako sportowcy, a nie jako goście, którzy się gdzieś tam biją.
Dopiero zaczynamy sparingi, więc jeszcze, jeszcze właściwie takich e, mocnych zawodników nie było, ale zamierzam też pojechać do Warszawy i, i mój menadżer planuje ściągnąć paru zawodników do nas.
Miałem operację na rękę, miałem wyciągane kości śródręcza, więc teraz czekam, od lipca ruszam. Mam nadzieję, że w tym roku jeszcze zrobię dwie walki, żeby przynajmniej były trzy, a tak w przyszłym cztery. No muszę robić i chcę robić cztery walki do roku.
No jestem pewien, że to będzie pierwsza runda. On, on chce ruszyć do przodu, ja do przodu, no i będzie starcie, no i dalej się rozstrzygnie wszystko, prawda? Jak to jest na walkach. Mam plan, no za czym się uda się go zrealizować. Wszystko jest zaplanowane, taktycznie ułożone, naprawdę jestem bardzo fajnie, profesjonalnie przygotowany. Tak jak to powinno wyglądać. Wróciłem do korzeni judo. No i mam nadzieję, że coś dzisiaj mi się poka- uda pokazać. No przypomniałem sobie po prostu, skąd jestem. I postaram się wam to pokazać, że judo to mocna, mocna strona M M A.
E, troszkę było histerii, dokładnie. E, prawie tam w saunie potrzebowałem asysty, kurde, w podtrzymywaniu funkcji życiowych, ale no jakoś udało się, dobrze zeszło. E, wróciła szybciutko, także jestem już świeżutki. Nie układałem sobie walki, walka się układa różnie. E, pierwszy, jakby powiedzieć, game plan pada po pierwszym uderzeniu, także co walka wyniesie, jak będzie sytuacja, trzeba z niej korzystać, z każdej sytuacji korzystać do skończenia jak najszybciej walki, także nie mam game planu. E, subskrybujcie kanał Pitbulla. Pozdrawiam.
Jak przystało na grapplera, Oskar go znokautuje. Parter robi tam głównie u siebie. Coraz więcej chodzi do Grzesia Jakubowskiego, do Mighty Bulls, żeby tam, tam więcej M M A w tym było, bo to tak graplerskie nawyki. Stójkę z Maćkiem Brzostkiem cały czas robi, więc no jest w bardzo dobrych rękach tu, jeśli chodzi o sztab trenerski i, i przygotowania. No, z każdej walki, z, ka-, z walki na walkę będzie coraz lepszy, a dzisiaj obejrzymy już naprawdę takie bardzo dobre wydanie moim zdaniem.
Michał potrafi walczyć zarówno w stójce, ma dobre warunki, także, ale w parterze tak, tak samo nie da sobie krzywdy zrobić. Pracowaliśmy dużo nad łokciami. Dopiero na dwa dni przed galą dowiedzieliśmy się, że tych łokci nie będzie. To troszkę nam tak pokomplikowało też gameplan między innymi, ale mam nadzieję, że zastąpimy to czymś innym. Nie czekaliśmy na ten ostatni dzień, tylko Michał stopniowo od poniedziałku już schodził sobie w dół i przyjechał i już nawet na saunę nie musiał wchodzić, tylko miał idealną wagę i dużo lepiej się czuje, także jest fajnie.
Doświadczenie zawodowych startów to również przełożenie bezpośrednio na kondycję.
Jestem zadowolony przede wszystkim dlatego, że Michał pokazał w końcówce charakter i na tym, na tym mi zależało. Przeciwnik też bardzo dobrze się zaprezentował. No, w zasadzie niczym nas nie zaskoczył, robił to, co żeśmy przewidzieli, ale Michałowi tutaj zabrakło troszkę takiego tego, może, może też doświadczenia. Ale ogólnie walka wygrana, także to jest najważniejsze.
To była moja ostatnia walka. Chyba lepszego momentu nie będzie, tak, żeby zakończyć to u siebie w domu, na takiej dużej gali, tak. Uważam, że to jest najlepszy moment. Na chwilę obecną nie będę brał żadnych ofert walki w zawodach M M A. Oczywiście zostaję przy sporcie, tak, będę brał udział w różnych zawodach, natomiast nie w profesjonalnych walkach M M A. Uważam, że to jest już najwyższa pora jednak, przede wszystkim z powodu wieku, tak, no, trudno, trudy wytrzymać tej walki piętnastominutowej, odczuwam to, tak. Także na chwilę obecną to koniec.
Półtorej minuty zostało. Rękę od kolana i to, co robiliśmy, robiliśmy to.
Tak jak się spodziewałem, Oskar przed czasem i tak jak liczyliśmy, że się uda w stójce, tak, tak pokazał. Chociaż tak Włoch, muszę przyznać, nawet trochę nas zaskoczył, ale, ale ogólnie bardzo do przodu i jest, je, je, ważne, że jest kolejne zwycięstwo.
Było parę takich momentów, gdzie faktycznie ja, ja troszeczkę byłem zagrożony. Był moment, że tam parę tych ciosów też przyjąłem, czułem, że, że te, te ręce u niego troszeczkę ważą. Dosyć był ciężkim przeciwnikiem, że dosyć silny, taki fizyczny. Zawsze jednak dążę do skończenia walki przed czasem. No mówię, też, też nie nastawiam się jakoś na to specjalnie, ale wiadomo, no trenujemy na co dzień różne akcje, różne elementy, które chcę wykorzystywać na ringu. No dzisiaj poszło to po mojej myśli. No ale mówię, no nastawiam się raczej zawsze na ciężki bój, na ten pełen wymiar czasowy, ale jeżeli jest możliwość i okazja, no to szukam skończenia walki przed czasem.
Bezwzględnie panowie fundują nam walkę godną miana walki wieczoru. Mimo tego, że większość decyzji to e, może z jeden pojedynek, który gdzieś tam jakoś może specjalnie nie rozbudził emocji, a, a, a tak fajnie, fajna, fajna walka amatorów, fajna walka, fajna walka dziewczyn, main event e, myślę, że myślę, że zadowolił, mimo że decyzja to, to absolutnie wszystkich. No widać, że idzie nowe pokolenie, bo e, myślę, że myślę, że no jest po prostu, te M M A jest absolutnie już inne niż te za czasów, kiedy Chmielewski jeszcze wygrywał. E, no i Oskar Piechota, ja jestem osobiście wielkim fanem Imadła, także cieszę się, że dzisiaj kolejny raz zanotował zwycięstwo.
To musi być tak, że każda z tych walk musi mnie pochłonąć. To, to, jeżeli zestawiam jakiś pojedynek i jakby nic do niego nie czuję, nie mam przy nim żadnych emocji i jakby sam nie jestem ciekaw, jak to pójdzie i jakby mam swojego faworyta od razu, i to, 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 to nie ma sensu.
Myślę, że ta gala zaspokoiła wszystkich koneserów, nie tylko M M A. Było wszystko, tak naprawdę, czego można było się spodziewać. Ta gala naprawdę kosztowała nas wiele przygotowań, wiele nerwów. Teraz, teraz czekamy, dajemy sobie dwa tygodnie i ogłosimy nasze dalsze plany.